Czcigodny księże dziekanie, panie starosto, drodzy nauczyciele, kochani uczniowie. Znajdujemy się w okresie Bożego Narodzenia. Czcigodny księże Grzegorzu, jeszcze przypomnę. Jest, trwamy w okresie Bożego Narodzenia, kiedy to księża udają się z wizytą duszpasterską do rodzin swoich parafian. My jako szkoła, kochani, stanowimy wielką rodzinę. Społeczność nasza to wielka szkolna rodzina, która zamieszkuje budynek przy ulicy Partyzantów. Ulica Partyzantów terytorialnie należy do parafii Trójcy Świętej w Radzyniu Podlaskim. Więc ja, kochani, dzisiaj pozwoliłam sobie zaprosić do naszej rodziny, do naszej społeczności księdza kanonika Krzysztofa Pawelca, dziekana dekanatu radzyńskiego i proboszcza parafii Trójcy Świętej. Powitajmy bardzo serdecznie księdza dziekana, jak również głowę naszej rodziny, czyli pana Szczepana Niebrzegowskiego, starostę radzyńskiego. Powitajmy gorąco. Abyśmy, zaprosiłam również Was do udziału nauczycieli naszego liceum, uczniów, abyśmy właśnie jako przedstawiciele tej rodziny przyjęli Boże błogosławieństwo, które przez ręce księdza proboszcza na nas spłynie i pomodlili się wspólnie o to, żeby w tym miejscu były pielęgnowane nasze narodowe, tradycyjne wartości, żeby nasza szkoła wychowywała młodzież do wspaniałego życia i dawania świadectwa w dorosłym życiu, tam gdzie was życie poniesie, żebyśmy tutaj czuli się wszyscy jednością, że jesteśmy dla siebie i żeby wszystko, co tutaj robimy, obracało się dla naszego wspólnego dobra. Więc bardzo gorąco witam naszych gości i przekazuję już głos księdzu proboszczowi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Droga Pani Dyrektor, Panie Starosto, Księże Grzegorzu, katecheci, nauczyciele i wy, drodzy uczniowie. Oczywiście na początku bardzo serdecznie dziękuję Pani Dyrektor za zaproszenie i za możliwość odbycia wizyty duszpasterskiej, kolędy także w społeczności naszej, naszej szkoły.
W rytuale, który tutaj trzymam w ręku, jest napisane, że celem wizyty duszpasterskiej jest błogosławieństwo i spotkanie. I chcemy to zrealizować, moi drodzy, przez to nasze spotkanie tutaj chcemy zrealizować. Pragnę dzisiaj, jako ksiądz, jako duszpasterz, wraz z wami, tutaj obecnymi, ale wy reprezentujecie całą społeczność naszego liceum, pragnę z wami pomodlić się i poprosić Boga o Jego błogosławieństwo. O błogosławieństwo dla dyrekcji naszej szkoły, dla wszystkich nauczycieli, katechetów, wychowawców i dla was, droga młodzieży. Do waszego wysiłku, do waszej pracy, do waszego codziennego trudu chcemy, chcemy dzisiaj przez dar tej modlitwy, wizyty kolędowej też zaprosić Boga z Jego łaską i z Jego błogosławieństwem. Za chwilę przez dar modlitwy to uczynimy. Bardzo pięknie pani dyrektor wspomniała, że taką ideą zaproszenia mnie tutaj do szkoły jest podtrzymywanie tradycji, trwanie w tej naszej chrześcijańskiej tradycji odwiedzin kolędowych i też troska o przekazywanie wam, młodemu pokoleniu, wartości. Także tych wartości, które swoje źródło mają w wierze naszej. Więc bardzo się cieszę i bardzo za, za to świadectwo, tak to odbieram, i za takie rozumienie też naszego dzisiejszego spotkania bardzo dziękuję. Myślę, że naszą modlitwę jeszcze rozszerzymy, prosząc też Pana Boga o to, aby wszyscy, którzy są odpowiedzialni za wychowanie w naszym kraju. Mamy tutaj przedstawiciela naszego samorządu, panu staroście dziękujemy, bo pan starosta wpisuje się, myślę, w te wszystkie treści, o których też pani dyrektor mówiła, jako tutaj organ prowadzący, jako nasz lokalny samorząd. Ale chcielibyśmy i o to się też modlimy, aby jeszcze wyżej też tak rozumiano, też rozumiano, że wartości chrześcijańskie, że katecheza w szkole jest czymś, co może pomóc w wychowaniu, co ma, co może mieć duży wpływ w wychowaniu, wykształceniu młodego pokolenia, po to, abyście, jak też pani dyrektor wspomniała, poszli w świat i ten świat ubogacali później tymi wartościami.
Tę intencję takiej też odpowiedzialności za szkoły nasze, za katechezę w naszych szkołach też powierzamy dobremu i miłosiernemu Bogu. Jako proboszcz też pragnę pomodlić się i za księdza Grzegorza, i za pana Artura, widzę, jest pani Tereska, czyli za katechetów, o tak, nie zauważyłem. Za was też, którzy na co dzień jesteście tutaj, w tej szkole i Ewangelię Chrystusową, dobrą nowinę przekazujecie młodemu pokoleniu. Za was, droga młodzieży, się modlimy o to, aby Pan Bóg błogosławił w tych zadaniach, które podejmujecie w szkole, nauka, wychowanie, także abyście byli otwarci, by wasze serca były otwarte też na wartości religijne. Naszą modlitwą obejmujemy też tych młodych ludzi, którzy mają jakieś wątpliwości, jakieś pytania dotyczące wiary, dotyczące Kościoła, Boga. Może czasami te pytania w danym momencie są takie dość, dość duże, więc również o nich pamiętamy i w modlitwie kolędowej obejmujemy. Także zapraszam Was teraz. Pewnie można by było jeszcze kilka myśli takich podkreślić, ale resztę też niech dopowiedzą nasze serca. Teraz zapraszam Was, byśmy w tych wszystkich intencjach, o których wspomniałem, byśmy się teraz pomodlili. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dobry i miłosierny Boże, w naszej modlitwie polecamy Ci społeczność naszej szkoły, naszego liceum.
Powierzamy Ci nauczycieli, wychowawców, profesorów, pracowników naszej szkoły, szkoły, na czele z panią dyrektor. Polecamy Ci organ prowadzący naszej szkoły, a przede wszystkim powierzamy Ci, Boże, wszystkich ludzi młodych, których, którzy są w tej szkole, którzy na co dzień pobierają naukę, otwierają swoje serce na wartości związane z wychowaniem. Powierzamy Ci każdy dzień, który dajesz nam jako swoim dzieciom. Boże, prosimy Cię, błogosław tej szkole. Błogosław wszystkim, którzy tutaj pracują, uczą się. Strzeż od złego, chroń w niebezpieczeństwie, zachowaj od nieszczęścia. Umacniaj naszą wiarę, a w smutku i cierpieniu daj ufną nadzieję. Spraw, abyśmy zawsze byli złączeni z Tobą, a błogosławieństwo Twoje, Boże, niech spocznie na tym miejscu i nad wszystkimi, którzy tutaj są, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Jeszcze raz, moi drodzy, bardzo się cieszę z tego naszego spotkania. Dziękuję, że ono mogło się odbyć i wraz z księdzem Grzegorzem, wraz z katechetami i, i pani dyrektor, i wam, drodzy, życzymy Bożego błogosławieństwa i tego wsparcia Bożej łaski na każdy dzień.
Bardzo dziękujemy księże proboszczu za modlitwę, za błogosławieństwo, za obecność z nami, ale korzystając z obecności pana starosty, tak jak powiedziałam, głowy naszej rodziny, która za wszystko tutaj też odpowiada i finansowo za to, żebyśmy tutaj też trwali i rozwijali się. Panie starosto, bardzo proszę o kilka słów.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Nie jestem pierwszy raz na takim spotkaniu i chcę powiedzieć, jestem bardzo wdzięczny i pani dyrektor, ale też księdzu dziekanowi za tą możliwość, bo chcę powiedzieć, chyba Wiemy wszyscy, że nie w każdej szkole w Polsce takie spotkania się odbywają. Ja bardzo jestem wdzięczny za to, że tutaj w naszym Radzyniu właśnie taka możliwość jest, że ten dom, ten, bo dla was w okresie nauki to też jest wasz drugi dom, tak powinniście go postrzegać. Ten dom nie jest pomijany przez kapłanów w trakcie właśnie wizyty duszpasterskiej. Uważam, że błogosławieństwa nigdy za mało. Ja chciałbym was wszystkich państwa, nauczycieli, koleżanki, kolegów, kapłanów i was, droga młodzieży, pozdrowić od władz powiatu radzyńskiego, zapewnić o, o naszych dobrych myślach, o, o tej szkole, o jej przyszłości. Dzisiaj nie czas i <laughs> miejsce, żeby, żeby szczegółowo o tym mówić, żebyście mieli przekonanie, że samorząd dbał, dba i będzie dbał o, o naszą szkołę na ulicy Partyzantów. Życzę wam, niech Pan Bóg was błogosławi i strzeże na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Szczęść Boże.
Bardzo dziękujemy. Kochani, bardzo Wam dziękuję za godne uczestniczenie w dzisiejszym wydarzeniu i w tej chwili już możecie z nauczycielami swoimi wrócić na swoje lekcje.
Obrazeczki, tak?
Obrazki, o właśnie, jeszcze pamiątka wizyty. Bardzo dziękuję Wam za to, że tak godnie uczestniczyliście, a to dla Was pamiątka dzisiejszego spotkania.
Jak to na kolędzie jest? Obrazek.
Pięknie, cieszę się, że a tutaj też panu profesorowi. Dziękuję Jakubowi, dziękuję panu profesorowi Jackowi.
O, to ja może cię...
Proszę księdza bardzo dziękuję. I teraz z błogosławieństwem można się uczyć. A tu są też klasy maturalne, więc szczególnie za matury trzymamy kciuki i modlimy się. Tak. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy za utrwalanie też tutaj naszego spotkania.
Dziękujemy, super. Super.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.